Halo, witajcie w kolejnym odcinku, czy tam odcinku, no, w kolejnym filmie informacyjnym, tak. Dzisiaj, dzisiaj mam dla was złą wiadomość, niestety, tak, dla fanów Wattpada. Y, y, mianowicie to, że już raczej nie będę nic pisał na Wattpadzie, tak. No, niestety, no. Tak, tak jakoś postanowiłem kilka dni temu, że jednak przestanę pisać na Wattpadzie. Maybe, maybe może to będzie jakaś taka przerwa, taka długa, tak. Niby to będzie jakaś przerwa, może nie, zobaczymy na się ogłoszenie, że nie będę pisać. Czy nie będę już pisał w ogóle, czy będzie jakaś mała przerwa, to jeszcze o tym pomyślę jeszcze kilka dni przed świętami sobie pomyślę. No więc dlaczego tak postanowiłem? Otóż spełniłem swoje marzenie. By wydałem cofanie w czasie, pewną historię, pewną historię cofania w czasie, potem ją rozwinąłem. Yy, jakby sukces, osiągnęło to sukces i jestem z tego zadowolony i to było moje jakby marzenie, tak. No i jeżeli się marzenia spełniają, to nie ma już co robić, tak. I tak pomyślałem sobie, że no, napisałem jeszcze tam kilka historii, tak, tak. Ja, czy napisać jakąś inną historię, czy nie? I już odpuścić sobie to. Pomyślałem sobie, że chyba raczej sobie odpuszczę. No i już taki los, że raczej już nie będę nic pisał. No to będzie, będziecie w sumie e, info, informowani na bieżąco na e, Wattpadzie, na zakładkę społeczności, czy coś takiego, tak? I e, czy tam notatki. No i no zobaczymy, jak to będzie, no. Na razie ogłaszam koniec pisania, koniec opowieści na Wattpadzie. A później zobaczymy, także e, dziękuję bardzo za obecność na tą, na tę krótką, to krótkie ogłoszenie, tak? I przypominam o piosence, którą wydałem, tak? I no. Widzimy się już dwudziestego trzeciego grudnia. Tak. Może jeszcze wstawię tam jakiś odcinek, ale zobaczymy. Jeśli nie, to widzimy się dwudziestego trzeciego grudnia. I z odcinkiem świątecznym, także raczej już nie będę wtedy nic nagrywał tak dwudziestego trzeciego, zobaczymy. Też was będę o tym informował, także także no. <clears throat> Trzymajcie się i elo.